Pozaznaczałem sobie wszystkie punkciki, e, które mamy do zrobienia z tej misji pobocznej. Wszystko, co się świeci. Jest ich sporo, bo mamy siedem, chyba osiem tu jest łącznie. Z jakiegoś powodu ten nie ma znacznika, chyba że to niechcący zdobyłem. Możliwe, bo jeden przedmiot taki znalazłem kiedyś przez przypadek. E, no, ale mamy te wszystkie rzeczy pozaznaczane, porozbijane są strasznie. A ile mówiłem, że jest? siedem mi zostało do zdobycia. Więc będę się przenosił po prostu z miejsca na miejsce i starał się gdzieś to jakoś logicznie zdobywać. Także pierwsze dwa w porcie odkupienia. Jeden z nich ruiny kamienicy oraz drugi z nich magazyn. Najbliższy teleport tu, pójdę po prostu tak i tak. Jasne, że znowu muszę latać po wszelkich tych pieprzonych miejscach potworów, bo ta gra nie byłaby sobą, gdyby nie było takiej potrzeby. Oby cię skurwysyn jebany w dupę ruchany. Na plecach. Leżysz. Leżysz. Nice. Nawet to siupło. O, naboje. Przydadzą się. Więcej naboi. Też się przyda. Dobra, ich nie muszę dobijać z pistoletów. O chuj chodzi. Ej, to było zajebiste. Na pewno gdzieś jest jeszcze jeden dupny. W tym pomieszczeniu będzie to bolesne, jeśli go na niego natrafię. Bo jest tutaj dość, dość bardzo mało miejsca.
On takie coś umie? Od kiedy, kurwa? Nie żeby coś, spodobało mi się to jak skurwesyn, nie? Ale mimo wszystko uważam, że no... Dziwnie. Wiem, że tu będzie ścianka. Było bliskie. To było w chuj bliskie. Ku mojej śmierci. W sumie nawet nie potrzebowałem tutaj wchodzić do niego i się z nim tłuc. Bo przecież prawdziwe przejście ma miejsce. No, jak zawsze. Mówiłem, lokacje zostały takie same. Wszystkie przejścia, nie przejścia nie zmieniły się. Zdobyliśmy kolczyk. Jeden punkt z głowy. Idziemy po następny. Drugi będzie w miejscu, które mogę zacumować, czy w którym mogę zacumować, czyli tu. No skurwysyny, zaś on. Nie bardzo go to rusza niestety. Chciałem przeładować kurwa granaty. Ja to jestem zajebisty. Ty durniu. I co, czujesz się teraz jak bystrzak, Louis? Zostawiłeś tego biednego ciecia skutego w piwnicy, co? Została zalana. No, no to super. Powodzenia z wyciągnięciem od pana Carpentera jego pieniędzy. Zmywam się. Nie będę tu siedział i czekał na kostuchę. Carpenter rzuci cię na pożarcie węgorzom za ten numer. No rzeczywiście, to mogło być dość głupie. Żałuję, że tutaj nie ma właśnie jakiejś zdolno-, znaczy zdolności. To nie trzeba jakichś nie wiadomo jakich kurwa umiejętności, żeby móc nurkować, nie? Ale żałuję właśnie, że nie ma tutaj też jakiegoś nurkowania. Że gdzieś tam pływamy sobie pod wodą, nie chodzimy, ale pływamy typowo. I gdzieś tam od czasu do czasu pod tą wodą, że coś można było odnaleźć.
Nie. Nieskazitelny klejnot. Wow. Zbliżamy się do kolejnego z celów. Jest to yy, tutaj. Jeszcze więcej łożenia nazwane. Yy, zrobimy sobie tak. O. Też nie, tu nie podpowiadało, jaki jest cel. No sukinsyn. Nie już wcale tak źle. No nie wierzę, jeszcze potworki. Dawać, kurwa. I spierdalać ode mnie. Te miejsca są chujowe, bo jest dużo miejsc. Te miejsca są chujowe, bo jest dużo miejsc. Tutaj wielu, wiele ścian to są takie ukryte, ale najczęściej... No weź odpierdol, co? Najczęściej jeśli coś było do znalezienia, to w podziemiach, za tą ścianą, sztylet ceremonialny. No i zapierdalamy dalej. Zbliżamy się do punktu odludzie. No prawdopodobnie najwięcej będziemy widzieli. Ziomek się odjebał. O chuj chodzi. Że też się odwróciłem, kuźwa. O. Jednak nie znalazłem go oczkiem, no ale chuj. Hmm.
No co za chuje, no. Ciekawe, czy on w ogóle może wejść w te pułapki. No i... Panie, odpierdol się pan ode mnie. Potwora zabijałem. Obyś kurwa nie widział. Od potworów nie zginę, jeszcze mnie weźmie jakiś policjant do skurwi, nie? To by było zabawne. Suko przez ścianę strzelającą. Istnieje też szansa, że to nie tu. Co za chuj? Aha. Mamy. Ej, tu jest jakaś strażnica, fajne. Chcę tam wejść. No już postrzeliłeś mnie? Starczy ci. No gdzie ja tam pływa? Upal się, sukinsyn. Ja jeszcze mam czym ładować na szczęście. Ale jeśli się nie przyda, będę zadowolony bardziej. Inaczej, jeśli nie będę zmuszony wykorzystać naboi, to będę zadowolony.
Wygląda jak to miejsce. A może nie? No i s- zabiłem obu jedną łopatką. U, a, dwa naboje tylko. I mamy monetkę. Kolejny punkt, do którego się udaje, to kiepscy sąsiedzi. Zachodnia część Trzcinowych Wzgórz i Huragan Road. Znaczy, no, Huragan Road i Baker Street, róg. Więc albo tu któryś sklepik, znaczy któryś lokal, albo znowu ta duża chałupa. A nie, bo to są te znowu takie te chujowe do znajdywania, te magiczne. Więc to to.
Okej, rzeczywiście nie taki zbyt fajny sąsiad. Ale bransoletkę zostawił. Co za chuje małe. Jak zabite wszystkie trzy. No i łatwo poszło. To jeszcze ostatni. Ostatni z punktów, który odwiedzamy, to osobliwość z kolekcji bogacza. I zobaczymy tylko, w jakim to będzie budynku, bo tutaj... Ej, takiego robaka jeszcze nie widziałem.
Find something you like. He's completely mad.
Zobaczymy, jak będzie wyglądał pokój, znaczy budynek. Bo w tej dzielnicy nie kojarzę takich ruder właśnie. O. Dobra. Te budynki mają sporo miejsc, w których coś może być schowane, więc... Niestety, ale tu raczej chwilkę mi może zająć. Bo w sumie jest piętro, tutaj są dwa pomieszczenia. No i fajne. No i pyk. O, chuj w dupę. Uhu! To było bliskie. Tu im się udało, kurwa, mnie zaskoczyć. Ja dalej, nie chcę się stąpić. Podaję ta wiadomość, jesteś tam? Tak tu zimno. Ledwie trzymam pióro, tak mi palce zdrętwiały. Powiedz moim przyjaciołom, by wrócili. Wyglądali na wystraszonych. Co ja takiego zrobiłem? Ja po prostu przemówiłem. Fajne, ale takie z dupy. Kompletnie bez znaczenia bym powiedział. Nie nawiązujące do niczego. Dobra, to skoro misję sprawę za... Aha, nie muszę jej nikomu oddawać. No i zajedwabiście.
To mnie to nawet cieszy, że nie muszę do nikogo lecieć, chociaż bez sensu, że latałem i zbierałem tylko po to, żeby latać i zbierać. I powiem to też tutaj, ale powiem też na zakończenie, już w podsumowanku, że strasznie wkurwiające są te misje niektóre poboczne, tak jak właśnie ta była. I gdybym kiedykolwiek się miał zdecydować na granie w Sinking City raz jeszcze i grać w poboczne, znaczy robić poboczne misje, albo gdybym miał komuś doradzić coś z misjami pobocznymi, to bym powiedział, słuchaj, graj sobie, rób sprawę główną, zbierz wszystkie dostępne misje poboczne, jakie są. Jak już je zdobędziesz, wtedy pozaznaczaj sobie miejsca i będziesz miał mniej chodzenia i mniej pierdolenia się, bo spora część rzeczy jest w tych samych miejscach albo bardzo, bardzo blisko siebie i po prostu przechodziłbyś na, w jednej dzielnicy, przeszedłbyś jedną ulicą, zebrał, zajmę na to, ze trzy znajdźki i miałbyś zdecydowanie lepsze granie. A ja osobiście zrobiłem jak zrobiłem, jak widzicie. I w niektórych miejscach jestem po dwa bądź trzy razy. Albo mam takie wrażenie, choć nie do końca mi się wydaje, że to tylko wrażenie. No i skoro zakończyliśmy tę misję, skoro zakończyliśmy sobie sprawy poboczne, które nam pozostały, prawdopodobnie już ostatnie dwie. W ogóle ich nie miało być, tak? Na moją wiedzę. Ale jeszcze były. Wykonane. Z głowy. Już prawdopodobnie nie ma nic. Więc tu zakończymy sobie odcinek. I przyszły odcinek już powróci do sprawy głównej. I zobaczymy, jak szybko zostanie ona zamknięta. Dziękuję za oglądanie. Miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej.